Madre mia purissima, confido solo in te. Quanta dolcezza nelle tue parole, guardami negli occhi e solo non sarò più, mai più. Spirito Santo, porta l'amore
Wprowadzenie i wskazówki praktyczne. Wprowadzenie
sulle rovine
do trzydziestotrzydniowych rekolekcji przygotowujących do aktu całkowitego oddania się Matce Bożej. Komentarz do materiałów oraz wskazówki, jak z nich owocnie korzystać. Ważne! Niniejsze materiały zostały użyczone dla projektu Ocaleni Info na prośbę jego organizatorów. Należy jednak wiedzieć, że dzieło przygotowania wiernych do aktu całkowitego oddania się Matce Bożej jest obecnie prowadzone za zgodą księży biskupów w wielu miejscach Polski. Wykracza ono poza jakiekolwiek osobiste inicjatywy duszpasterskie oraz ewangelizacyjne. Wprowadzenie do rekolekcji. Pierwsze. Błogosławieństwo Kościoła Powszechnego. Duchowość całkowitego oddania się Matce Bożej to sprawdzona i pewna droga duchowa. Jej celem jest zjednoczenie nas z Jezusem poprzez doskonałą realizację łaski i wypełnienie zobowiązań przymierza Chrztu Świętego. Droga ta otrzymała pełne błogosławieństwo Kościoła. Praktykę tę polecali i osobiście praktykowali wszyscy papieże dwudziestego wieku. Najwyżsi pasterze zalecali tę drogę i udzielali niejednokrotnie apostolskiego błogosławieństwa tym, którzy na tę drogę wkroczą lub chociażby przeczytają traktat świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort. Błogosławieństwo Episkopatu Polski. Całkowite oddanie się Maryi wyraża się za pomocą różnych pojęć. Jednym z nich jest pojęcie poświęcenia Niepokalanemu Sercu Maryi. Poświęcenie oznacza bowiem akt oddania czegoś lub kogoś na własność Panu Bogu. szóstego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku Episkopat Polski przez usta księdza arcybiskupa Stanisława Gądeckiego poświęcił po raz kolejny Polskę Niepokalanemu Sercu Maryi. W liście pasterskim na Adwent dwa tysiące osiemnastego roku ksiądz arcybiskup Stanisław Gądecki pisał: Godne polecenia są zwłaszcza te środki, które w różny sposób prowadzą do osobistego oddania się Maryi w duchu świętego Ludwika de Montfort.
W roku dwa tysiące dziewiętnastym bardzo wiele osób oddało się całkowicie Matce Bożej. Nawiązując do tego w grudniu tego samego roku w kolejnym liście pasterskim arcybiskup Stanisław Gądecki pisał: Bardzo cieszy mnie to, że wiele osób zdecydowało się na osobiste oddanie się Niepokalanemu Sercu Maryi. To już tysiące wiernych świeckich, którzy wraz ze swymi duszpasterzami zawierzyli swoje życie Bogu przez Maryję. Taką samą drogą duchowości szli nasi wielcy rodacy, święty Maksymilian Maria Kolbe, święty Jan Paweł drugi czy sługa Boży kardynał Stefan Wyszyński. Komentarz do materiałów trzydziestotrzydniowych rekolekcji. Wielka duchowa i teologiczna wartość traktatu o prawdziwym nabożeństwie dla Najświętszej Maryi Panny bierze się między innymi z tego, że wyraża on głębię naszej wiary i opiera się na Słowie Bożym oraz nauce Ojców Kościoła. Jednocześnie uwzględnia naukę świętych oraz mistyków tamtych czasów. Tą samą metodą kierowaliśmy się w pracy nad przygotowaniem tych materiałów. Oto źródła, z których korzystaliśmy. Pismo Święte oraz nauka Kościoła. Taki sam cel miały przedstawione tutaj materiały. Znajduje się w nich wiele fragmentów Pisma Świętego oraz nauka Kościoła w postaci cytatów z nauczania papieża oraz fragmentów katechizmu Kościoła katolickiego. Nauczanie świętego Ludwika de Montfort oraz błogosławionego Wilhelma Józefa Chaminade. Rzecz jasna znajdziemy tutaj również szerokie przedstawienie nauczania świętego Ludwika de Montfort przedstawione w traktacie o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny. Uzupełnieniem nauki świętego Ludwika jest nauczanie drugiego genialnego apostoła podania się Maryi, którym jest błogosławiony Wilhelm Józef Chaminade. Jego nauka została zawarta w dziełach doktora Emila Neuberta, szczególnie zaś w książce Mój ideał Jezus, Syn Maryi oraz w dziele jego życia zatytułowanym W zjednoczeniu z Maryją. Doświadczenie świętych oraz mistyków. Podobnie jak czynił święty Ludwik, bierzemy także pod uwagę naukę i doświadczenie świętych, takich jak na przykład Matka Teresa z Kalkuty czy ojciec Dolindo Ruotolo oraz mistyków, a w szczególności dzienniki Alicji Lenczewskiej, które wydają się być cennym duchowym światłem na obecne czasy i które już dzisiaj są przez wielu uznawane za perłę literatury duchowej. Objawienia Matki Bożej. Ostatnim źródłem, z którego czerpiemy światło, są uznane przez Kościół objawienia Matki Bożej, a szczególnie przesłanie z Fatimy. Cały czas pamiętamy słowa wypowiedziane w dwa tysiące dziesiątym roku przez papieża Benedykta szesnastego.
Łudziłby się ten, kto by uważał, że prorocka misja Fatimy już się zakończyła. Zdaniem siostry Łucji znajdujemy się obecnie w połowie wypełnienia się planów Bożej Opatrzności zawartych w przesłaniu z Fatimy. Jak owocnie przeżyć te rekolekcje? Kilka wskazówek praktycznych. Pierwszy, schemat dnia. Każdy dzień składa się z następujących elementów. A. Modlitwa do Ducha Świętego. Owocność każdej rekolekcji zależy przede wszystkim od Ducha Świętego i naszej otwartości na Jego działanie. Jedną z głównych myśli świętego Ludwika jest to, że Duch Święty prowadzi nas do serca Maryi, które jest Jego królestwem. Dlatego oddanie się Maryi jest niczym innym jak szczególną łaską Ducha Świętego. Drugie, rozważanie dnia, krótkie wprowadzenie w temat dnia. Trzecie, lektura duchowa, nauczanie świętego Ludwika, błogosławionego ojca Chaminade, dokumenty Kościoła oraz zapiski z dzienników Alicji Lenczewskiej. Czwarte, światło Matki Bożej, przesłanie z Fatimy innych objawień Matki Bożej oraz doświadczenia maryjnych świętych i mistyków. Szóste, światło Słowa, krótki fragment Słowa Bożego. Siódme, wezwanie dnia, zaproszenie do krótkiego ćwiczenia duchowego związanego z tematem dnia. Ósmy, mały wieczernik modlitwy, zaproszenie do krótkiej osobistej modlitwy. Dziewiąte, zabierz słowo, zaproszenie do nieustannego rozważania w sercu wybranego fragmentu z danego dnia. Dziesiąte, coś na potem. Niektóre dni zawierają wskazówki praktyczne dotyczące tego, jak żyć na co dzień treścią rozważań danego dnia. Jak przeżyć rekolekcje, uwagi praktyczne. Jeśli to możliwe, pierwsze sześć punktów schematu dnia, a więc modlitwę do Ducha Świętego, rozważanie dnia, lekturę duchową, światło Matki Bożej, światło Słowa, rozwezwanie dnia, warto przeżyć za jednym razem. Powinno zająć to około dwudziestu do trzydziestu minut. Mały wieczernik modlitwy to osobny czas na krótką wewnętrzną modlitwę. Warto już wcześniej spróbować wyznaczyć sobie czas i miejsce na taką modlitwę. To powinno pomóc organizacji dnia. Osobista modlitwa jest najważniejszą częścią rekolekcji. Zabierz słowo. To zachęta, aby po zakończeniu rozważań zabrać ze sobą jakiś fragment i rozważyć go w sercu aż do następnej medytacji. Coś na potem to wskazówki, do których możemy wrócić po zakończeniu rekolekcji. Mają one pomóc żyć oddaniem się. Dzięki temu owoce rekolekcji mogą trwać jeszcze długo po ich zakończeniu.
Odpowiedzi na pytania, które mogą się pojawić w trakcie rekolekcji. Co zrobić, jeśli opuszczę jakiś dzień rekolekcji? Przerwać je czy kontynuować? W takiej sytuacji najlepiej kontynuować rekolekcję, zaczynając od dnia, który się opuściło. To znaczy, że nasze rekolekcje przedłużą się o ten dzień, który opuściliśmy. W związku z tym o jeden dzień przesunie się również sam akt oddania. W wyjątkowych sytuacjach, kiedy z ważnych względów osoba nie chce przesuwać dnia oddania, można opuszczony dzień nadrobić w trakcie trwania kolejnego dnia rekolekcji. Takie sytuacje warto jednak poddać rozeznaniu kapłana lub wspólnoty. Wierność przynosi piękne owoce duchowe, dlatego zabiegamy o tę postawę podczas rekolekcji. Czy każdego dnia muszę przeczytać obowiązkowo wszystkie teksty? Nic nie musisz. Te rekolekcje to czas wejścia w miłość Jezusa i Maryi. Podstawową zasadą jest zawsze to, aby dać się prowadzić Duchowi Świętemu. Jeśli podczas rozważań konkretnego tekstu poczujesz wewnętrzne poruszenie i przynaglenie, aby dłużej się zatrzymać przy danych słowach, zrób to. Każdy w tych tekstach może znaleźć coś innego, coś, co go poruszy, poprowadzi. Właśnie dlatego teksty lektury duchowej są dość bogate, aby każdy mógł tam znaleźć to, czego najbardziej w danej chwili potrzebuje. Każdego z dnia zrób tyle, ile możesz. Jeśli nie zdążysz przeczytać wszystkich tekstów, możesz do nich wrócić po rekolekcjach. Zachęcamy jednak z całego serca, aby żadnego dnia nie opuszczać osobistej modlitwy. Co jest absolutnie konieczne, żeby oddać się Matce Bożej? Absolutnie konieczne jest tylko jedno – chcieć. Pragnienie oddania się jest jedynym warunkiem koniecznym, ponieważ akt oddania jest aktem woli, dlatego wymaga decyzji woli. Spójrz na, spójrz na obraz relacji matki z dzieckiem. Co musi zrobić dziecko, aby rzucić się w ramiona swojej mamy? Nic. Po prostu musi to zrobić. Czy to znaczy, że jeśli chcę oddać się Matce Bożej, to nie muszę przeżywać rekolekcji przygotowujących? Warto przeżyć takie rekolekcje. Nawet jeśli już na samym początku wiesz, że chcesz się oddać, mogą ci one bardzo pomóc. Dzięki rekolekcjom twój akt może być bardziej świadomy i pogłębiony, a przez to wyda większe duchowe owoce. Jest wielka mądrość Kościoła w tym, że do najważniejszych duchowych wydarzeń w roku przygotowujemy się duchowo. Na tym polega sens Adwentu i Wielkiego Postu. Stąd też zrodziła się praktyka odprawienia dziewięciodniowej nowenny przed określonym świętem. Czas przygotowania jest czasem wielkich łask. Nie warto z nich rezygnować. Co zrobić, jeśli chcę się oddać całkowicie Matce Bożej, ale jednocześnie czuję jakiś wewnętrzny lęk lub mam jakieś wątpliwości?
Najważniejsze i decydujące jest to, czy tego chcesz. Tak Pan Jezus pouczył siostrę Faustynę. Uczucia nie zawsze są w twojej mocy, ale wola zawsze. Przypatrz się Maryi w trakcie zwiastowania. Nasze tłumaczenie mówi, że kiedy Maryja usłyszała głos anioła, zmieszała się. Nie jest to najlepsze tłumaczenie. Dosłownie jest tam napisane, że była roztrzęsiona, wstrząśnięta. To znaczy to, że jej uczucia szalały jak wzburzone morze. A jednak powiedziała, niech mi się stanie według Twego słowa. Jest to bardzo ważne pytanie, ponieważ doświadczenie pokazuje, że zły duch najczęściej podczas takiej rekolekcji uderza w dwie sfery: uczucia oraz poczucie własnej wartości. Myśli typu nie jestem godny, godna, aby się oddać, mogą być rodzajem subtelnej pokusy, która ma nas odwieść od aktu oddania, który jest całkowitą klęską złego ducha. Co mogę zrobić, aby jak najlepiej przeżyć tę rekolekcję? Pomogą Ci w tym dwie duchowe postawy: ufność oraz duchowa czujność. Otwórz serce przez wielką ufność. Pan Jezus mówi do siostry Faustyny, im dusza więcej zaufa, im więcej dusza zaufa, tym więcej otrzyma. Oraz w innym miejscu, jedynym naczyniem, którym czerpie się z łaski, z mojego miłosierdzia, jest ufność. Właśnie o tej postawie mówi w Ewangelii Pan Jezus, kiedy zwraca się do osób słowami: niech ci się stanie według twojej wiary. Zanim zaczniesz rekolekcje oraz w czasie ich trwania, rozszerzaj swoje serce poprzez ufność. Spodziewaj się, że te trzydzieści trzy dni będą czasem wielkich łask. Tereska od Dzieciątka Jezus lubiła mówić, że dusza otrzymuje od Boga dokładnie to, czego się po nim spodziewa. Spodziewaj się wielkich łask. Trwaj w postawie duchowej czujności. Pan Bóg jest wszechmocny i może udzielić Ci te, przez te trzydzieści trzy dni łask w najbardziej sp-, niespodziewany sposób. Materiały, które przygotowaliśmy, są tylko skromnym, ubogim ludzkim narzędziem, które ma Ci pomóc. Pan Bóg może Ci jednak udzielać łask i świateł na wiele różnych innych sposobów. Może to uczynić przez czytanie Słowa Bożego z danego dnia, przez osoby, które spotkasz lub przez sytuacje, których doświadczysz. Dlatego przez te trzydzieści trzy dni wszystko, co Ci się przydarza, traktuj jak rekolekcję. Trwaj w postawie, do której Pan Jezus tak często wzywał swoich uczniów w słowach: czuwajcie i módlcie się. To tyle celem wprowadzenia. Reszta jest łaską.